Dlaczego nie warto ślepo wierzyć w R O I? O tym mówiłem wczoraj na konferencji Klubu Przedsiębiorczości we Wrocławiu, a dzisiaj w pięknych okolicznościach parku Zamku Topacz wytłumaczę dlaczego. Jeżeli mamy nieruchomość, która, dajmy na to, kosztuje milion, a wynajęta jest i przynosi dochód z czynszu na poziomie pięćdziesięciu tysięcy, to co? To R O I jest pięcioprocentowe, czyli nie warto inwestować. Ale co, jeżeli z tych pięciu procent wzniesiemy się na dziesięć procent, a może piętnaście procent, wykonując kilka prostych czynności? Wypowiemy umowę najmu. Jeżeli nabywca chce wypowiedzieć umowę najmu, to jeżeli taka umowa najmu nie ma daty pewnej, może ją wypowiedzieć w ciągu trzech miesięcy. Nabywca, czyli inwestor, w ten sposób zmieni zasady gry. Może zmienić czynsz, może potem znaleźć innego najemcę, albo może również wypowiedzieć sam czynsz. Wtedy nawet jeżeli umowa ma datę pewną, która co do zasady jest problemem przy wypowiadaniu umów najmu, może wypowiedzieć ten czynsz. I znowu wtedy zamiast pięciu procent mamy dziesięć procent, a może piętnaście procent. Warto myśleć biznesowo i mieć otwarty umysł, a nie tylko przywiązywać się do cyferek, którymi lubią bawić się finansiści, niewiele wiedzący o biznesie.